Bajki z czterech stron świata. Afryka. Gąsienica i dzikie zwierzęta. Pewnego razu gąsienica odwiedziła w lesie dom zająca pod nieobecność gospodarza. Po powrocie zając zauważył ślady na podłodze i krzyknął: Kto tu jest? Gąsienica donośnym i groźnym głosem odpowiedziała: Jestem najpotężniejsza na świecie. Wielki ze mnie wojownik, który potrafi miażdżyć słonie, a nosorożce ścierać na proch. Nikt mnie nie pokona. Zając uciekł, zastanawiając się, co takie małe zwierzątko jak on mogłoby zrobić przeciwko komuś tak potężnemu. Biegnąc, napotkał szakala, który godził się pomóc mu w pozbyciu się potężnego stwora. Szakal zawołał: Kto tu jest w domu mojego przyjaciela zająca? Gąsienica odpowiedziała: Jestem najpotężniejsza na świecie. Wielki ze mnie wojownik, który potrafi miażdżyć słonie, a nosorożce ścierać na proch. Nikt mnie nie pokona. Szakal odwrócił się na pięcie i odszedł, mówiąc, że nic nie może poradzić przeciwko komuś tak potężnemu. I znowu zając uciekł, szukając pomocy. Ale na dźwięk straszliwych gróźb potężnego nieznajomego i lampart, i słoń, i nosorożec uznały wszystkie, że ktokolwiek przebywa w domu zająca, jest dla nich zbyt potężny. Całkowicie zniechęcony zając spotkał żabę i opowiedział jej o kłopotach. Ta zgodziła się przyjść i sprawdzić, co może zrobić. Gdy znaleźli się na miejscu, żaba krzyknęła: Kto tu jest w domu zająca? Gąsienica ryknęła: Jestem najpotężniejsza na świecie, wielki ze mnie wojownik, który potrafi miażdżyć słonie, a nosorożce ścierać na proch. Nikt mnie nie pokona. Żaba przełknęła ślinę, wzięła głęboki oddech i odkrzyknęła jeszcze głośniej: Jestem najsilniejsza ze wszystkich żywych stworzeń. Przeskakuję góry, przelatuję przez rzeki, nikogo się nie boję. Ten, kto wzbudził mój gniew, wnet pożałuje swej głupoty. Gdy gąsienica usłyszała dziki wrzask żaby, wyszła i poprosiła: Nie rób mi krzywdy, jestem tylko gąsienicą. Zwierzęta, które się przysłuchiwały, wyciągnęły gąsienicę na zewnątrz. Nieźle się uśmiały z figla, jakiego im spłatała.